Cześć, tu Wojciech, czyli Pozytywny Fotograf. Słuchajcie, jestem przy Diabelskim Moście i taki poranek to się dawno nie zdarzył. Słuchajcie, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Zapraszam, będzie naprawdę kosmos, bo mieliśmy taki wschód słońca, że naprawdę zobaczycie go później, ale kurczę, uch, zapraszam serdecznie, chodźcie. Dzień dobry, dzień dobry. No to idziemy na ten most. Słuchajcie, z informacji praktycznych parking jest płatny. Jak tutaj wjedziecie, tu jest parkomat, tu macie parkomat i tu macie aktualne ceny. Chodzi generalnie o to, że trzy euro za do dwóch godzin, potem eurówkę dopłacacie. Ja nie wiedziałem, że dzisiaj jest jakieś święto w Niemczech. Wszystkie sklepy pozamykane i myślę sobie, będzie fajny pomysł, żeby tu przyjechać i zrobić odcinek. No i słuchajcie, no po prostu trafiłem, <laughs> no trafiłem, no tak, trafiłem, no. Trafiłem po prostu na początek weekendu, bo jest piątek, no i dzień wolny, to ludzi tam jest po prostu co niemiara. Ale to jest miejscówka na wschód, my idziemy o zachodzie, więc jutro zrobimy porządniejsze zdjęcia, a dzisiaj idziemy na mały rekonesans i zrobić takie zdjęcie dość nietypowe tego mostu, także chodźcie, zapraszam. To tak dziwnie, bo trzeba jakby przejść normalnie przez ulicę i tam wyrczki sobie pracują, my sobie przejdziemy szybko. Ale wystarczy przejść przez, przez drogę i już jesteście w parku, tym parku rododendronów, gdzie jest ten Diabelski Most. Patrzcie. Od razu jest taki piękny klimat. Nie no, ładnie, naprawdę, naprawdę ładnie. Chodźmy dalej. Wchodzicie w taki zalesiony teren. Daleko nie macie do przejścia, bo to miejsce już jest tutaj, ale od razu widać, że jest zmiana światła, nie? Nawet tylko zaszło akurat za chmurą, więc nie ma tego kadru, który przed chwilą widziałem, bo już tu byłem na spacerze. No ale to, co mówiłem przed chwilą, że jest święto w Niemczech i weekend. No w tym klasycznym miejscu jest niestety bardzo dużo ludzi. Ale coś wymyślimy, tylko poczekamy na światło. Niestety spóźniłem się na światło. A przez światło mam na myśli takie fragmenty, które oświetlały ten most z tej strony. Teraz już jest mniej ludzi, bo jest, zrobiło się zimno po prostu. No i teraz zastanawiam się, co, co, co dalej, bo tak jak mówiłem wcześniej, to jest miejscówka na wschód. Dalej tam ładne światło, jak widzicie, no tutaj, nie? Widać, że po prostu jest tam światło, tylko ono jest mało atrakcyjne dla samego obiektu. No i tak myślę teraz, co dalej z tym zrobić. Zobaczymy. No coś się udało złapać. Nie było to, co widziałem na początku, co mnie zauroczyło, bo naprawdę było piękne światło na samym moście i ono powodowało, że ten most był wtedy wyciągnięty w kompozycji. Głębia się tworzyła po prostu, a ta luminacja powodowała, że on był taki poppy. No ale stałem tam z pół godziny i czekałem, i czekałem na światło i się ono pojawiło. Widzicie, trochę się jeszcze światła pojawiło.
Nie wszędzie oczywiście. Wiecie, to miejsce jest takie godne polecenia każdemu, kto przyjeżdża, przejeżdża okolicy. Tutaj jest jezioro Afryka niedaleko. Wrzucę wam w, w opisie film do obejrzenia z jeziora Afryka. Motywuję się tym wszystkim, żeby odkupić drona z powrotem, bo potrzebowałbym zrobić, no tutaj akurat latać nie można, ale przy jeziorze Afryka zrobiliśmy kiedyś, pamiętam, piękne foty i brakuje mi tego, brakuje mi czasami takiej właśnie perspektywy. No a tutaj, zobaczcie, są takie wy-, wytyczone ścieżki. Mają ogromną prośbę, żeby z nich nie schodzić. Na most też nie wolno wchodzić, bo podobno jakby wchodzenie tutaj w dół wpływa na, na linię brzegową i ją niszczy. No, skoro tak napisali, to może tak faktycznie jest. Jakieś informacje związane z tym miejscem? Most został zaprojektowany i zbudowany około tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. To jest park ogólnie rododendronów, także jak jakoś kogoś interesuje ten temat, to można się tu przespacerować. Z boku ten most wygląda tak. Zobaczcie, bardzo ładna kompozycja, nie? Zresztą czekajcie, tu coś, coś, coś do mnie kadr jakiś mówi. Ja właśnie jestem w drodze z Berlina, bo dzisiaj miałem okazję po raz pierwszy fotografować tym Hasselbladem w studio. Ciekawe doznanie. Myślę, że wam kiedyś to pokażę, bo chciałbym... Obiecywałem tyle razy, że o Fuji wam opowiem, aż w końcu go w końcu sprzedałem. Tak to życie zapiernicza czasami, że no co zrobicie, nie? Tu jest taka fajna miejscóweczka. Tutaj się przechodzi, tu jest taka ścieżka zrobiona i można pewnie po wschodzie tutaj sobie zrobić jakiś fajny kadr, bo zobaczcie, nie dość, że tu jest ta druga, ta druga struktura jakby, o, to, to jeszcze w drugim kierunku macie dokładnie ten widok. Diabelski Most, proszę Państwa. Absolutnie polecam na spacer z rodziną. Ja tu kiedyś ze swoją rodziną byłem, tylko padało, nikogo nie było. O, jest zakaz latania dronów, a pewnie Polacy latają. Albo Ruscy, bo wątpię, że to Niemcy. Tutaj tak. Ciekawie to wygląda, nie? A z tej strony tak to wygląda. Tam jak widzicie, tu, tutaj lata sobie dronik, nie? Nawet słychać bzyczenie. No a potem się dziwimy, że wszędzie, za chwilę zakażą wszędzie po prostu latania tymi dronami, bo jak jest zakaz, jest namalowane, że jest zakaz, to i tak się znajdą ludzie, którzy będą latać. No cóż, taki świat, nie? Niestety, taki świat. O, znowu wychodzi słońce, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Cały ten park jest generalnie, wiecie, takim pięknym miejscem, które powinno się polecić każdemu, kto lubi spacerować. Ja lubię spacerować i robić zdjęcia. Dzisiaj sobie testuję, bo ja muszę poznać ten nowy system i go teraz jakby zamierzam poznać tak naprawdę porządnie, nie tak jak niestety Fujika. Fujika tego drugiego nie zdążyłem dobrze poznać. Tego pierwszego w miarę i dlatego też jak będę tylko miał możliwość, a chyba będę miał, bo ten Fuji mieszka blisko mnie, <laughs> bo go mój bardzo dobry kolega kupił i jak będę miał tylko możliwość jakby zestawienia tych dwóch aparatów, to to zrobimy. Tu by można było zejść fajnie kas zrobić, ale prosili, żeby nie schodzić ze ścieżki, to tego nie będę robił. Ale przejdźmy się dalej i zobaczmy. No zobaczcie sobie po prostu, jak ten park wygląda, bo tu jest taka ścieżka. Bardzo prosto i szybko można obejść to jeziorko, staw, bo to jest chyba sztuczne w całości. I w tym momencie jesteśmy w takiej, na takiej ścieżce. Teraz już generalnie dość ciemno jest, mimo że do zachodu jeszcze troszkę mamy. Widzicie, ja tu jestem w ogóle przez przypadek, bo wydarzyła się bardzo przyjemna rzecz. Podjechałem sobie na parking i tak stoję przy tym parkomacie i widziałem tą ilość ludzi i tak po prostu nie za bardzo myślę sobie, żeby, żeby tu wchodzić. Nie, przeszła mi ochota po prostu. I stałem przy parkometrze, podchodzi do mnie taka pani i zaczyna do mnie po niemiecku, ja mówię, że nie, że po angielsku, a ona, że ona jakby ma darmowy bilet dla mnie, gdyby chciała, bo zapłacili po prostu za kilka godzin i właśnie odjeżdżają. <laughs> I ja tak biorę ten bilet, patrzę na niego, mówię, no dobra, no jak już dostałem, no to idziemy robić odcinek, także trzeba podziękować takiej miłej pani, bo to mnie po prostu zmotywowało, żeby zostać mimo tej ilości ludzi i dobrze, że tak się stało, bo się źle się nakręciłem po prostu, czy, czy w ogóle się nie nakręciłem, tylko tak się, no z tej strony to wygląda tak, zobaczcie, ta końcówka stawu, jak się odwrócicie, to macie w tym momencie taki widok. Tam widać odrobinę tego mostu, ale jak sami widzicie, no to miejsce bardziej na wschód, aczkolwiek tak czy siak ludzie przychodzą na wschód i fotografują to w tamtym miejscu, bo chcą mieć jakby w, w, w tym łuku tą drugą konstrukcję, a z tej strony nie za bardzo to można zrobić, bo ona w tym momencie nam rośnie na tyle, że przycina, zobaczcie, z tej strony ta konstrukcja przycina nam ten most, nie? I już to wygląda mniej atrakcyjnie niż z tamtej. Ale na sam spacer, czemu nie? Tutaj jak jeszcze pójdziemy prosto, kurde, słońce troszkę tylko zaszło, albo wejdzie się trochę w cień, no to już naprawdę czuć. Ale czekajcie, już mamy październik. Tak? Tak. No, to i tak dobrze jak na październik, nie? Tutaj macie na przykład taką ławeczkę. Ciekawie, ciekawie wkomponowaną. I z niej byłby taki widok. Tylko teraz trwa akcja znicz i po prostu takimi chaszczami całą linię brzegową zabezpieczają.
żeby po prostu tam nie wchodzić głębiej. Jeszcze parę kroków i z tej strony jesteśmy przy takim też ciekawym punkcie, mniej fotograficznym, bo tak jak mówię, wpiszcie tylko w Google to miejsce, to od razu zobaczycie, co się wam pojawia. Natomiast tutaj jest coś ciekawego, zaraz tam podejdziemy. No i tutaj macie tą bazaltową kolumnę jakby w takiej okazałości. Tak się ona prezentuje. No bardzo osobliwa konstrukcja, nie uważacie? Oczywiście z tej strony też można podejść do mostu. Tam chyba były jakieś plany na początku, żeby można było jakoś wejść do tego mostu. No ale to pewnie dawno już nieprawda. Natomiast tu mamy takie coś. Tu sobie podchodzimy i tu mamy pana z siusiakiem. Proszę bardzo, przytulonego do, do jakiegoś tam czegoś. O, fajnie, nie? A tu mamy takie schody. Można sobie zejść zaraz nad taflę wody. Tutaj sobie mnóstwo ludzi też robi selfiaki. Czemu nie? Też przy ładnym świetle byłoby można zrobić taki kadr. Tutaj się pobawić, nie? Tu mamy jeszcze taką fajną jakby aranżację pierwszego planu, nie? Fajnie by to wyglądało, tylko w tym momencie nie ma na to światła, jak widzicie, nie? Niebo się całkowicie przepala. I tu jest też widok na most z tej strony. Tu była jakaś maszyna kiedyś. Można było wrzucić pieniądze. Można nawet teraz. Woda się chyba włącza w momencie, kiedy tu się zdeponuje jedno euro. A z tej strony też pięknie to wygląda bardzo, patrzcie. Tu się robią takie kształty. No miał ktoś fantazję. Zdecydowanie miał. Tu jeszcze jest taki mały mostek. Są tak jakby zaprojektowany, żeby po nim chodzić. Piękne miejsce, naprawdę. Ja tu już jestem trzeci raz. Za każdym razem sobie obiecywałem, że zrobię zdjęcia, tylko nigdy nie było warunków. Dzisiaj nie ma, ale już robię. O, i tu zobaczcie. Tu jest jakby taka możliwość. Była możliwość wejścia kiedyś. Teraz wszystko zamknięte i, i tyle. Tu jest wydeptane, ale zabezpieczone. To nie zajdę, wam pokażę. Aczkolwiek zobaczcie, tu też gdyby światło dopisało w jednym momencie, to można by się pokusić o jakiś kadr. Ścieżka jest poprowadzona dookoła tego stawu. Jak widzicie, jesień tu już się melduje. I coś czuję, że dzisiaj to tyle ze światła. No ale wydaje mi się, że i tak warto się było przespacerować. Tak jak mówię, tutaj gra rozpoczyna się o wschodzie słońca. Stąd przychodzicie wtedy i tutaj znowu podchodzicie do tego miejsca, z którego jest widok ten klasyczny. <laughs> No i to tyle na dzisiaj. Takie miejsce wyjątkowe, gdzie najlepsze dostajecie na początku. Możecie się przespacerować dalej, zobaczycie fajne rzeczy, ale na, naprawdę najlepsze dostaliście na początku. Wracacie do punktu wyjścia, mówicie, no jednak to tu był kosmos. Niebo nam się całkowicie wyczyściło, bo jeszcze liczyłem, że o zachodzie słońca, jakby się czerwono zrobiło, to on dostałby. Ale dobra, króciutki spacer. Ja idę do busa, pójdę coś zjeść i widzimy się tu o wschodzie słońca i spróbujemy powalczyć o dobre światło. Trzymajcie kciuki. Dzień dobry, no to witajcie kolejnego dnia. Jest godzina szósta zero osiem, do zachodu mamy mnóstwo czasu. Spałem po polskiej stronie, przed chwilą przekraczaliśmy granicę, zatrzymałem się, bo jest kontrola. <laughs> Ale tylko było taki kciuk do góry, gościu mówi kciuk do góry, jedziemy dalej. E, mówię, że spałem po polskiej stronie, bo jak miałem do granicy dwanaście minut, to wolałem się przejechać, zjadłem sobie u nas za złotówki. <laughs> Wracamy. Ale powiem wam, że dawno nie byłem tak podekscytowany na wschód słońca, naprawdę. Już od godziny piątej zero zero tak przebudzałem się po prostu co dziesięć minut i mówię, kurczę, jedziemy. Mam nadzieję, że, że będą mgiełki i będzie piękny widok. Zapraszam was na dalszą część Diabelskiego Mostu. Chodźcie. Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na tym samym parkingu, na którym byliśmy wczoraj. I teraz zobaczcie, jaka jest różnica. Jedno autko. Tam jest drugie i to tyle. I zaczyna się a, niebieska godzina. My zapłacimy za parking. O, słyszę, że tam Webasto komuś działa. Zwei Stunden. E, no co jest? E, no, muszę się z tym <laughs> spokojnie zaznajomić bez kamery, poczekajcie. Mhm. I co? A tu jest. <laughs> Dobra. Mamy to. Taka karteczka, wiadomo, za szybę te sprawy. I trzeba się trochę ubrać, bo jest to zimno, bla. Jesień. <laughs> No to idziemy. A, fajnie. Tam jak widzieliście przed chwilą lekko różowe niebo, ale tego się nie uda złapać, bo to są pojedyncze chmury z dala od tego wąskiego kadru, który zaraz będziemy robić. No ale to nie jest ważne. Ważne, że się udało wstać na wschód. Mnie to cieszy podwójnie, bo naprawdę, naprawdę dawno nie byłem na wschodzie. A to pierwszy wschód <laughs> z nowym systemem, także trzymajcie kciuki, żeby to zdjęcie było godne tego wszystkiego. Zapraszam. Pięknie się robi, słuchajcie. Zaraz wam zaprezentuję pierwsze zdjęcie i to będzie jeszcze takim, taki pierwszy kadr, ale jest śmiesznie, bo mamy tu małą wojenkę systemową. Fotografuję na Hasselbladzie, tutaj pan fotografuje na G F X-ie. Dobre wspomnienia, nie? <laughs> Pierwsze zdjęcie tego odcinka. Fajne światło się zaczyna robić. Widzicie już, że to dobrze wygląda. Ładnie się odbija, piękne czerwone się zrobiło niebo. No, zapraszam do pierwszego, zaraz przejdziemy do drugiego, bo właśnie go naświetlam.
O to, żebyście widzieli po prostu, bo ciężko mi to ująć, że, że rozpiętość tonalna naprawdę jest mega tej sceny. Piękne czerwone niebo się tam zrobiło. No i góra się nam w filmie rozwali, bo nie mam wam jak tego pokazać, ale, ale próbuję to zmieścić w zdjęciu. Już nam kończą się warunki, ale przez moment, tak jak tu z kolegą rozmawiamy, były bardzo dobre. Zobaczymy, czy udało się to złapać, bo to był <laughs> pierwszy bracketing na tym systemie, naprawdę. Tu piękne warunki, czerwono się dzieje, a ja tam ustawiam i kombinuję, mówię, kurczę, jak to zrobić? Człowiek się trochę przyzwyczaił do tego, że się nie bracketuje za bardzo na średnim formacie, ale tutaj przy sytuacji, gdzie macie całkowicie światło z tyłu i bardzo szeroką rozpiętość tonalną sceny, no warto było się zabezpieczyć, nie? Także słuchajcie, z ogromną radością, no nie spodziewałem się takiego zdjęcia, naprawdę nie spodziewałem się takiego zdjęcia, z ogromną radością zapraszam Was do kolejnego zdjęcia tego odcinka. Zapraszam. Jak widzieliście przed chwilą, zresztą tutaj też widać za mną, pojawia się, pojawiają się pierwsze promienie słońca, które fajnie zaczynają penetrować kadr, przy czym to wszystko jest mocno w środku. Zobaczcie, to jest tak głęboko jakby w lesie zakorzenione, że żeby ta scena się jakoś zaluminowała, no to trzeba troszeczkę poczekać. Właśnie dlatego ryzykuję, no po prostu spędzam czas z krajobrazem i czekam na to, aż, aż pojawi się, aż pojawi się więcej słońca. Jestem tu za barierką, ale tu no, fotografowie po prostu schodzą, jesteśmy tu po prostu w większej ilości. Natomiast to jest zaraz za barierką, za takimi głazami, po prostu, żeby obniżyć perspektywę. Natomiast jesteśmy po wschodzie słońca i czekamy, aż się nam pojawią w obrazie po prostu, no tam, żeby się choć trochę światła pojawiło, nie? Na to w tym momencie czekamy. Jak się uda, to coś zaraz zaprezentuję. Słuchajcie, zobaczcie, co się teraz dzieje w tym krajobrazie. I teraz ten punkt tutaj, przy dużej przysłonie, to jest gwiazdeczka na zdjęciu. Kurde, ale się cieszę, patrzcie, jaki czad. To było zostać i poczekać po prostu, bo było widać po wszystkich tych liściach tu z boku, zresztą zobaczcie, co się dzieje tu, że słońce się przesuwa i widać było po prostu, że będzie, że będzie no kosmos, nie? No patrzcie, co się w tym momencie dzieje. No to jest jakiś... No to jest ta bajka po prostu, na którą człowiek czeka zawsze. Okej, próbuję złapać, nie? Także słuchajcie, zapraszam do kolejnego zdjęcia tego odcinka, bo już słońce zaczyna wychodzić tak, że, że będzie go za dużo. Zapraszam serdecznie. Kurde, ale poranek, ale poranek, czad.
Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Aż za dużo światła po prostu w tej scenie. <laughs> Kurczę, powiem wam, że dawno nie miałem takiego dnia, że na spokojnie siedziałem w jednym miejscu i po prostu szukałem, znaczy wyczekiwałem momentu. Wyczekiwałem momentu, który będzie idealny do zdjęcia, do rozpiętości tonalnej, do kompozycji, którą mam. Ach, ale się cieszę, kurczę, ale się cieszę. Idę się jeszcze przespacerować i zobaczyć, jak to wygląda za łukiem. Bo tak żeśmy przed chwilą z kolegą rozmawiali, no światło tu robi wszystko. Ale to żadne odkrycie, no bo to zawsze tak jest w fotografii, nie? Zobaczcie, jak to tu teraz wygląda, że wszędzie tam, gdzie pada słońce, czy światło słoneczne oświetla, no to jest pięknie. Tutaj, tutaj już tak, tak sobie, nie? Natomiast tak żeśmy rozmawiali o takim, takim fotograficznym wishful thinking, czyli co byśmy jeszcze chcieli dodać do tej sceny. Troszeczkę bardziej dramatyczne niebo, żeby ono było bardziej takie rozżarzone i mgła. O, jakby była taka, ech, jakby był taki warunek, uch, no to nie mam pytań. Idziemy tu. No, z tej strony też to tak ciekawie wygląda. Zobaczcie, nie? Bardzo taka osobliwa miejscówka. Że więcej światła nie padało do, do środka tej sceny, którą widzieliście na ostatnim zdjęciu. No bo tak to tu właśnie wygląda, że, że tego światła jest jak na lekarstwo, nie? Teraz, jak widzicie, fajnie to wygląda. Mm. Ale nie czuję, że chciałbym takie zdjęcie chyba zrobić. Jakoś tak. To jest tak bardziej dla, na telefon. Tak mi się przynajmniej wydaje w tym momencie. Ładnie, patrzcie. Świeci. Tu się świeci. Ładnie. Piękne miejsce do odwiedzenia, jak widzicie. Kurde, ale się cieszę naprawdę. Tak się cieszę, że zostałem. Dobrze się wyspałem. Czy może nie, że dobrze się wyspałem, tylko byłem taki pełny entuzjazmu i e, e, ochoty właśnie, żeby wstać na wschód słońca i coś w końcu zrobić. Dawno nie wstawałem na wschód słońca. E, takie, takie swoje. A to był mój projekt. To był, to był już dawno, coś, coś mi się w głowie urodziło. Mówię, tu chciałbym przyjechać kiedyś na wschód słońca. No i w końcu się udało. A, a, a wczoraj naprawdę trzeba znowu tej pani podziękować, co mi ten bilecik wręczyła, że gdyby nie ta pani, to ja bym po prostu sobie stąd pojechał, bo, bo byłem taki zniesmaczony ilością ludzi, nie? Było to jakieś święto, no i mieli wolne, nie? Dlatego było ich tu ponad miarę. Jakoś tak nie miałem ochoty przebijać się przez ten tłum. Ale dostałem bilet na parking, to mówię, dobra, zostanę, przejdę się, zobaczę, może coś z tego będzie. I słuchajcie, kurczę, no, gdyby nie ta sytuacja, to by zdjęcia z tego odcinka po prostu nie powstały.
Dziękuję za oglądanie do końca. Naprawdę. Kurczę. I widzicie, gdyby nie ten kanał, to by te zdjęcia w ogóle nie powstały. Także dziękuję wszystkim, którzy się do tego dokładają, czyli patronom. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie kanału. Jakbyście chcieli wspierać, to na dole jest link, a moim stałym patronom, no, kłaniam się w pół. Bardzo dziękuję za to, że jesteście i wspieracie ten kanał. Dziękuję każdemu widzowi, który dotrwał do tego momentu. Łapka w górę, jak jesteście tu po raz pierwszy, to subem też nie pogardzę. No i napiszcie oczywiście w komentarzu, które zdjęcie podobało się wam najbardziej, bo to mnie ciekawi. Poznaję nowy sprzęt, bo niedawno pozbyłem się Fujików i e, jestem już panem Hasselbladem. Ech, mam nadzieję, że zdjęcia się wam będą podobały, bo ja mam nową energię do tworzenia po prostu. I nie, że prze, przez to, że nowy sprzęt i tak dalej, chociaż też, ale też przez to, że no ciężko się nie przyznać, zawsze chciałem mieć Hasselblada, słuchajcie. Bardzo mi miło, że jesteście i doglądaliście do końca. Życzę wam zdrowia, dobrego światła. Hej!